Good morning, Kambodża. Hej, hej wszystkim w kolejnym dniu. Muszę sobie śniadanie. Dzisiaj jest wolny dzień od siłowni. Muszę sobie wstawić dwa jajeczka. Gdzie to? Na śniadanko. Już trochę pospałem. No dobra, nie. Wstawić jajeczka, niech się gotują. Jeszcze garki. Garki niepozmywane. Nie patrzeć, zaraz będę zmywał. Jeszcze jakiś trochę mniejszy rondelek na te, na te jajeczka kupić chyba. No dobra, i zaraz jeszcze kawę wstawimy, tylko, tylko trzeba odkręcić butlę i dolać wody, bo tutaj dolewamy wodę przygotowaną, nie? Dolewamy przygotowanej wody i tak uzupełniamy naszą butlę wody do picia. Żeby człowiek nie był w stanie chodzić tym. Bo szybko bańka robi się pusta. Dobra, wstawimy jeszcze przy okazji wodę na kawę. No. Poczekamy. Nie ma to tamto. Pub Street, nie Pub Street. Klatkę trzeba zrobić. Dobra. Idę po warzywa do mojej pani, bo się skończyły. Trzeba już wszystko kupić teraz. Brokuł, marchewkę. Mam nadzieję, że będzie miała świeże. Dzisiaj rano wcześniej wstałem jakoś, nie wiem czemu. Nie mogłem spać. Jest moja pani. Jest. Zaraz musimy zrobić coś takiego. A kuku. <laughs> Hello. Jest moja pani. Bierzemy tak. Jeden. Drugi. I, i ze dwie mar-, dwie marchewki. Albo trzy. Dobra. O.
Jakieś malutkie pomidorki koktajlowe. O, ogórki później będę musiał. Dobra, ale to później. Na razie starczy. Zobaczcie, jaki tu zgiełk jest. Od rana, nie? Rybki, mięsko. Coś by człowiek kupił, ale nie wiem co. Nie mam pojęcia co. Idziemy dalej kawałek. Tu pani szczypiorek. O, ryż. Tutaj ryż, to jest coś, coś dla Mańka. Ja tam się nie znam, nie, nie jem ryżu. Ale... O, i te owoce też intrygujące są. Nie wiem, jak to się nazywa, ale wygląda ładnie. Ale od rana, no, zgiełk. Zgiełk jest ostry. A co to tu jest? Też jakaś papka. Wygląda jak ziemia do kwiatów, nie? Pełno zieleniny, a te ogórki będę musiał kiedyś kupić i zrobić w końcu. No kurczę. Trochę świeżych ogóreczków. Tu wszystko mam w domu, nie muszę już nic kupować. Cebula z limonka też jest, wszystko jest. Także tylko tu tam. O, rybka wyskoczyła jedna z akwarium. Ogóreczki, pełno ludzi wszystko. Dobra, lecę zawieźć te warzywa do domu i... I gdzie ja mam iść teraz? Aha, do, do krawcowej przecież. Odebrać te koszule. Zobaczymy, jak to wyszło. Idziemy. Dobra, przyjechałem do, do pani krawcowej, a pani krawcowa ma zrobione. Prawdopodobnie są już koszule do odbioru. Idziemy zobaczyć. O, są. Są koszule. Dobra, przymierzamy. Dobra, od, odbieramy od pani. Przymierzałem te dwie tak, te trochę za bardzo. To bym musiał jeszcze schudnąć tak siedem kilo, nie? Żeby w tą wejść, nie? Ale te jeszcze są ok, nie? Te już są, te już są dobrze zrobione, także te zabieramy, idziemy do domu, a tą pani troszkę odłoży, nie? Z powrotem, nie? Znaczy odłoży, no jakoś tam poszerzy, no nie wiem, bo, bo usunęła fragment, nie? Także to po prostu przyszyje, tak, tak mi się wydaje, no i, i tyle, no. To już krawcowa jest, ja tam się nie znam na nim. Także dobrze, że dwie są zrobione. Idę do domu. <laughs> Dzisiaj mi koleżanka jeszcze więcej wrzuciła tego szczypioru, kurde. No i ten brokuł. No nic, trzeba będzie, trzeba będzie zrobić, opracować wszystko. Najpierw umyjemy szczypiorek i do zamrażarki.
No dobra, szczypior pokrojony i będzie do obiadku, nie? Za każdym razem porcyjka. Albo do jajeczek na śniadanie. Coraz więcej tego szczypioru jest, ale dobrze. Witaminki. Już w zamrażalniku miejsca nie ma. Na ten szczypiorek ciągle zapominam. Muszę pamiętać o tym, żeby go... O. O. Dobra. Trzeba w końcu jakoś tą zupę ugotować, bo to kurczę. Co tu jeszcze jest? Aha, dobra. Pranko wstawione. Można teraz... Od... A, jeszcze... Jeszcze brokuł muszę zrobić i, i, i marchewkę. No. I składać film. No dobra. Warzywka obrane, umyte. Będziemy wstawiać, nie? Al dente. Teraz troszkę wody. Sypiemy je. Dobra. Nie za dużo. I na mały... Na małym ogniu niech sobie tam... Na małym ogniu niech dochodzi. Dobra. I będzie znowu. Na dwa razy. Ach, pięknie warzywka al dente się robią. Teraz troszkę, troszkę tego sosu sojowego. Mm. Ach, ale zapach. I do tego pierś z kurczaka. Coś wspaniałego. Niam. Słuchajcie, najprawdopodobniej jadę na basen. Dostałem lokalizację, gdzie są ludki nasze. I zobaczymy, co tam na tym basenie, no. Szkoda, że drona nie mam naładowany, bo powiedział szybciej, to bym naładował drona, nie? I trochę tam polatał, ale... Ale ten... Buczek opukałem trochę, bo tu zakurzony jest, jak nie wiem. No to dobra, to jedziemy. Jedziemy zobaczyć.
A po drodze na ten basen wezmę sobie orzeszek, wypiję, bo teraz elektrolity trzeba. Nie, już nie chcę tych owoców, ale, ale orzeszek musi wchodzić. Chociaż co drugi dzień, ale codziennie powinien wejść, nie? Także dziewczynka robi mi ładnie orzeszek, zaraz wypijemy i, i jedziemy dalej. Dostałem krzesełko, także mogę sobie na siedząco usiąść i wypić. Ale jest wyjątkowo dobry, słodki. Pamiętajcie, zawsze wybierajcie te zielone, nie? Nie zimne z lodówki, nie, nie szare, brązowe, tylko zielone. Mm. Ale dobre, same elektrolity. O, dużo. Jesteśmy w tym basenie. Tu jakieś takie bungalowy. Ktoś tam chyba siedzi. Zaraz zobaczymy. No proszę. Kogo my tam mamy? <laughs> Znalazłem. No. O kurde, po drabinie.
Ale dobra woda.
Hello.
Hello, hello. Cześć, cześć Waldi.
Cześć, cześć.
Siemano.
Są leniuszki. Jest June. Cześć, cześć. I, ma...
Cześć Waldi.
I kapitan.
Jaki kapitan?
Kapitan Hook.
Nigdy kapitanem nie będę.
<laughs> Dobra. Pierwszy raz jestem tutaj.
Fajnie.
Kurde, tutaj fajnie jest chłodno pod tą strzechą, nie?
No, ekstra tu jest.
W końcu w wodzie. Uff, dawno nie pływałem. Zaraz będziemy zjeżdżać. Uuu, to będzie grubo. Zjeżdża, zjeżdżalnia jest konkretna. O. Nie no, powiem wam, że fajny basenik. Za dwa dolarki i cały dzień można sobie tu spędzić. No to, to można nawet przyjść z koleżanką. <laughs> Woda czyściutka. O ja pierdzielę, <laughs> ja pierdzielę na wysoko, kurwa. Ja, ma, masakra. Ale nie, nie wbijasz się za mocno, kurwa.
O, ale ja, ja nie.
<laughs> Ja, ja. Ale na, musisz na siedząco, czy mogę na leżąco też?
Jak uważam, od, od ciebie zależne jest. Ja robiłem tu nawet salto, ale nie polecam. Uderzyłem kolanami o dno.
No, na co, na co uważać?
Na salto nie rób.
Nie, no gdzie, kurwa?
Absolutnie, ja mam na filmiku.
Tak?
No. One, one, why?
Ty, żeby te dzieciaki tam.
Come on, one. No, okej. Dawaj, Waldi.
Dobra, dobra.
Do góry, do góry!
Ja.
Uuu! Pięknie! Super wyszło!
O kurde, gruby leci, patrz na niego, patrz.
O ja! Widziałeś to?
June jedzie. <laughs> Bum.
Pięknie skoczyła.
No, tak.
Delikatnie.
Brawo! Pięknie!
<laughs> Skaczą, ja dwa razy skoczyłem.
Ale najlepiej, najlepiej wypierdalało Pawła, nie?
Raz na plecy, raz na klatę, kurde. <laughs> Wszystko boli.
Paweł jak skakał w powietrzu. A on lubi takie wariactwa, tak?
Lecą. I jep.
Dobrze, tym razem już wybicie z progu było dobre.
<laughs>
To już było dobre wybicie z progu.
Baciata. Nie ma jak relaks na hamaku przy basenie. O. Taki to
Robi robotę.
relaks. Można się pobujać. Buju, buju. Oni siedzą, a ja bujam.
Pozdrawiamy Waldka.
<laughs> Elo, elo, elo.
Pobuja?
Ja się bujam.
A!
Na bujawce.
Pobuma.
Wspaniale.
Comment. No tak.
Patrzcie, po, poszli na szaber. Tutaj nie ma węży jakiś? Jakiś skolopendry?
Tak, tak. Dumeny.
Gdzie?
Ten pan limonek jest.
No, no, ale to jeszcze nie dojrzały takie, kurwa.
No nie dojrzałe są kuźwa, ale ona, ona widzi, że ona dziewuszka wie, która dojrzała, która nie. A.
No oczy!
Aj!
Co tam jest?
Bardzo ostre. Weź ją na tę gałąź, Walduś. Ty jesteś, o.
Poczekaj, poczekaj, o kurwa. Ty rzeczywiście to jest ten. Ma, to jakieś kolce, tak?
Kują, kujoki, nie?
Limonka ma...
O, yeah.
Ma?
How you smile? Hey. Thank you. Mango.
Mango.
Where?
Nie.
Mango, no tu jest mango. O, patrz, wiszą, widzisz?
Oh wow.
Takie coś mieć przed, takie coś mieć przed chatą, co?
So many mangoes. Oh wow.
No.
Patrzcie się the mango, nie?
No dużo, ale jeszcze nie dojrzałe. I zabrał mi skuter, no. Tak. Zabrał skuter i pojechał. Elo. Jadę, słuchajcie, do Anki. Zawieźć jej kalendarz i jeszcze taką narzutkę, coś takiego, co zostawiła. To pojadę, podrzucę i potem pojadę na, na Riverside. <clears throat> Mam do takiej budki fajnej zupkę. Prawdopodobnie fajna zupka jest, spróbować.
Zobaczymy. Wczoraj żeśmy przechodzili z Bartkiem, fajnie wyglądało, także można tak z ciekawości zobaczyć, nie? Na razie. Chodźcie ze mną. No to słuchajcie, na waszą prośbę tam niektórych, no przyjechałem, Ance przyniosłem, e, przywiozłem kalendarz, bo chciała i tam jakąś taką szmatkę tam zostawiła, także przyjechałem i chcesz coś powiedzieć do widzów?
Przede wszystkim chcę pozdrowić wszystkich, którzy tam o mnie jeszcze pamiętają. E, Chcę powiedzieć, że odpoczywamy od siebie. Rozstanie było omówione przez nas wspólnie, także każdy z nas po prostu sobie żyje na razie po swojemu i jest, ładuje baterię.
No i wszystko jest ok. I jest wszystko dobrze, nie? No, także pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam.
Wszystkich widzów, nie? Nie martwcie się. <laughs> Nie martwcie się, na razie. No, chwilę pogadaliśmy. Tu takie właśnie koło niej jest takie miejsce, to nie wiem, chyba dla, dla tych miejscowych, o. Jakaś, jakaś świątynka, krzesełka, pewnie można coś zjeść, bo tu przed chwilą był chłopak, się pytał. To jest dla, dla miejscowych, nie? Taka jakaś taka imprezówka mała, no. Delikatnie muzyczka leci, tam ktoś sobie też siedzi, chilluje, tu miejscowi, no. Widać, że to taki jakby street food przerobiony z wejściem tu do środka, o, że można nawet dla gości jakąś imprezę większą zrobić, nie? Także tak to wygląda, no. Dobra, jadę na tą zupkę do miasta spróbować. Street foodu. <laughs> Na razie. Zobaczcie, ile tu skuterów. O kurde, jak jakiś lombard skuterowy. Dobra, idę. Idę na tego street fooda wreszcie. Ale tych skuterów jest. Weź tu wyciągnij później swój skuter. Normalnie parking skuterowy. Dobra, my idziemy przez ten most zakochanych. No zobaczcie, i taki street foodzik. Ludzie sobie siedzą. Eee, no to też usiadłem. <laughs> Coś, zobaczymy, jak ta zupka tu smakuje, nie? Z ciekawości. No siedzą, jedzą sobie tu ludzie, nie? Może całkiem inne smaki, słuchajcie. No i jeszcze, jeszcze tego tak nie jadłem, chociaż nie. Raz chyba się zdarzyło, chyba w Phnom Penh, chyba coś mi się wydaje, nie? Że, że w Phnom Penh jadłe, jedliśmy coś, ale nie jestem teraz pewny. Tutaj chyba, tutaj chyba na ulicy jeszcze się nie zdarzyło, nie? Ale zobaczymy, no. Jest jakiś klimat. Tylko wiecie co? Komary, nie? Najgorsze są komary. Zobaczcie, jaka micha wjechała. Kurde, czy ja to zjem? Przecież to jest na, na, dwa, na dwie kolacje dla mnie. Myślałem, że to będzie jakaś mała porcyjka. Taki talerz ogromny? <laughs> Dobra, zobaczymy. Ile węgli, makarony. A, dobra, raz. <laughs> Raz można, nie? To co, próbujemy, nie? Tej zupki. Gorąca. Dziwny zapach, całkiem inny.
Hmm. Dobra. Niby rosół, ale to... Ale nie rosół. Nie wiem, do czego można byłoby to porównać. Nie mam... I zapach dziwny. Nie mam do czego tego porównać. Ani, ani to rosół, ani pomidorówka, ani to zupa warzywna. Kurczę, ani kapuśniak. Nietypowy zapach, naprawdę taki... Hmm. Nie mogę sobie teraz na razie przypomnieć, ale jak przypomnę, to wam powiem, nie? Jem, smacznego. <laughs> Teraz tutaj, teraz tutaj jeszcze zapachy tych naleśniczków waniliowych, nie? Ale nie. Ja się nie poddam. No zjadłem tą zupkę, nie? Tak szczerze? Trochę tak smakowała tą rzeką z boku, <laughs> co płynie, nie? Już szału nie było, ale no dobra, no i trochę dużo, duża taka micha tego makaronu tyle, ale było i pierś z kurczaka, było dużo piersi z kurczaka, no ale trzy dolary to nie wiem, czy to drogo, czy to tanio za taką zupkę. E, ocencie sami. Taki zapach miała taki dziwny właśnie, coś mi jakoś tak, jakby jakąś rzeką trochę, jakby trochę wody było z rzeki. Nie wiem, tak mi się wydaje, może to te, te warzywa pewnie, nie? E, robią tą robotę, nie? Że taki, taki, taki smak właśnie dziwny, jakby domieszka tego, tego, tego kanału <laughs> trochę był taki. <laughs> Ale to może takie człowiek ma złudzenie, wiecie, nie? Eee, przejdę się zobaczyć, co tutaj jeszcze ciekawego. A, bo tu jest ta hurtownia, to może coś, może coś muszę dokupić? Hmm. Nic, zobaczymy, pomyślę. Na razie. <laughs> No i tak z tej, z tej zupki ulicznej jechałem, jechałem, mówię, przyjadę do kolegi tutaj do hotelu porozmawiać. No i wylądowałem, no, w barze. <laughs> Nie wiem, czy się muszę jutro, ja muszę jutro wstać na siłownię, tam nie ma, nie ma opcji, nie, żeby, mówię, to najwyżej trochę posiedzę, o. Telewizorek ładnie, klimacik, lampeczki, ładnie wygląda. Taki, taka stylóweczka. Klimatyczny hotelik. No dobra, to już posiedzę trochę, już tu jestem. <laughs> O proszę. I dodatkowo jeszcze klimatyczny tutaj z plumerią klimatyczny basenik. Super, nic tylko się kąpać i relaksować. No i co? I znowu wylądowałem na Pub Street. Czy skończą się kiedyś te imprezy?
Znowu wylądowałem na Pub Street, nie? Słuchajcie. Nie wiem dlaczego. Dlaczego ja znowu wylądowałem na Pub Street? Przecież dzisiaj jest niedziela. Jutro rano muszę wstać na siłownię. Co jest do groma? Dobra, raz się żyje. Jak szaleć, to szaleć. Życie jest takie zaskakujące. Ja nie miałem planów w ogóle dzisiaj być na Pub Street, nie? No ale tak się jakoś złożyło, że no... No jestem, no. Dlaczego? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale dobra, no. Wyspać zawsze się zdążymy. Jak myślisz, to się kiedyś skończy, czy nie?
Never.
Halo?
Never, never.
Halo? <laughs> Kurwa. Ja pierdzielę. No dobra.
To jest jak dzień, dzień świstaka, codziennie się budzisz i pubstreet.
No właśnie. Codziennie się budzę i Pub Street. <laughs> Dobra, koniec, jutro rano wstajemy. Trening. Dobra. Druga dwadzieścia w nocy. Idę do, do znajomego do hotelu po odebrać swój skuter. Przecież muszę jakoś do domu wrócić. Ochroniarz prawdopodobnie wie, że przyjdę i odbiorę. Masakra. Nie wiem, nie skończy to się, nie? Muszę wreszcie odpocząć. Mam nadzieję, że przekazali, że przekazali ochroniarzowi, że mogę wejść i od, musi mi otworzyć bramkę i muszę od, odebrać skuter swój przecież.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.